Otwieramy paczkę z Chin. Są to różnego rodzaju tarcze ścierne. Na ten uchwyt rolok i tarcze listkowe do polerowania. Tarcze z papierem ściernym 60. Do tego jest uchwyt do mocowania. On jest taki w miarę miękki. I w zasadzie już jest dokręcone. Także może się fajnie wykładać gdzieś w różnych miejscach. Sama szlifierka. Bardzo mała. Lekka nie jest, bo tu jest jakiś stop aluminium czy coś w tym stylu. Tu jest rękojeść taka ogumowana. Ta nakrętka czerwona to plastik. Tu mamy jeszcze w komplecie klucze. I tutaj jeszcze jest przejściówka do węża pneumatycznego i drugi uchwyt chyba na 3 mm. Ten jest na 6, ten jest na 3. Całość wygląda tak.
10,5, 11 cm. Sam korpus to jest 7,5 cm. Długość 16 cm. I regulacja mocy na zasadzie otwórz całkowity przelot, go przymknij, tak? Więc zaraz ją skręcimy, podłączymy. Zobaczymy, jak chodzi. O, zaraz zobaczę, czy mi pasuje do mojej sprężarki. Tak, jest to standard. Nawiniemy trochę taśmy teflonowej. Przed używaniem trzeba kilka kropel oleju wstrzyknąć. Niech ona się przesmaruje. I powtarzać tą czynność, co chyba tutaj jest napisane, 3-4 godziny, jeżeli używamy jej często. Zapotrzebowanie na powietrze raczej chyba duże, ale to chyba każda pneumatyczna szlifierka ma. Po drugie jest regulacja, można sobie trochę zmniejszyć, zależy od jakich potrzeb. Zobaczmy, ile powietrza bierze. Teraz jest ustawiona na minimum, to jest za mało.
Teraz jest na maksa. Kompresor mi nabija chyba od 11 czy 12. Zaczyna się uruchamiać i dobija. Ja używam wszystkich narzędzi pneumatycznych z kompresorem 50 litrów. Do takich małych potrzeb warsztatowych to w zupełności mi wystarcza. To jest kompresor z McToolsa, z Julii, dwutłokowy. Także daje radę. Ta szlifierka jest kupiona jako druga, jako uzupełnienie zestawu, w który wchodzi jeszcze ta szlifierka. To jest Biltemy akurat, która chodzi z tymi frezami i z tymi trzpieniowymi papierami, z tymi lamelkami. Ta nie wszędzie wejdzie, tak samo jak i ta. Także polecam taki zestaw. Dzięki za uwagę i do usłyszenia.